Proszę. Ej, Mewo! Kim jest kot? Kim? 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 Lizać kot, kim jesteś? Hio! No, puchaczu, no. Ej! Kocie! Co tam u ciebie? Geniuszem jest ten kot. Był i będzie smok. Dobra, przepraszam, już spokojnie. <laughs> Jaki piękny jest ten kot, ja nie mogę. Widzisz tego smoka? Tego dziwnego zaś kota. Masaż smoka. Dobra, robimy ASMR z Polarkiem. Kocie. ASMR. Może jednak nie robimy ASMR. Niwo, dobra, to by było na tyle z tego skromnego live'a, bo nie wiem, czy ktoś zaraz nie wbije do chałupy. Żeby się nie dowiedział, że Polarek jest na żywo. Pamiętajcie, bo Polarek jest życiem. Polarek jest miłością. To by było na tyle z tego nie odcinka, ani nie shorta. No i... No kocie! Na razie.